Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real.
Siemanko, witajcie w moim garażu. Dzisiaj wjechał taki oto pacjent. B M W piątej generacji E sześćdziesiąt, dwa tysiące trzeci, czwarty rok, nie wiem, nie pamiętam. No jest nie, niezły zajazd, powiem wam szczerze, pół bańki nalotu na liczniku. Maska tragiczna. Będą, e, będą jakieś klipy w, w tym filmie, sami ocenicie. No po prostu powiem wam, że stan lakieru naprawdę no jest, jest tragedia, tragedia. Jeszcze takiego samochodu nie robiłem. Są liczne obcierki, odpryski, braki lakiernicze, wady lakiernicze, ptasie odchody. No jest naprawdę niezłe wyzwanie. No, samochód jest po prostu szary. Całkowicie szary. Nie widać tego, tej głębi czarnego Unii. No bardzo, bardzo duże wyzwanie mnie czeka. Obiecałem, zrobię i zrobię go jak najlepiej. No, tak więc jaram się jak mały dzieciak. Tu jest, zobaczcie, jaka wgniota. Nie wiem, pomyślę, może coś też z tym zrobię. Yy, tak więc wracając, jaram się jak mały dzieciak. Robota naprawdę fajna, bo z takiego zajazdu naprawdę będzie można laleczkę zrobić. Wnętrze, wnętrze też nie najlepsze, no po prostu waliło tutaj niemiłosiernie. Już ozonowanko wjechało, te wszystkie boczki, e, słupki A B C są podlepiane. Nie wiem, pomyślę. Prawdopodobnie też je porozkręcam, poodkręcam, pokleję, poczyszczę. Te trójkąty w lusterkach też zostaną zdemontowane, polakierowane. No, spójrzcie na to, nie? No tutaj. A tu to w ogóle się dzieją jakieś rzeczy. <laughs> Naprawdę dziwne. Cutting wjeżdża menzerną trzysta.
Na twardej gąbce rotacja. Szczerze, z tą maseczką już pracuję gdzieś z godzinę czasu. Zaczyna już ładnie błyszczeć, ale to dopiero pierwszy etap z trzech, który chcę przeznaczyć właśnie na polerowanie tego auta, czyli będzie polerowanie w trzech krokach. Ok, krok drugi, cutting wykonany. Menzerna dwa i pół tysiąca na żółtej gąbce. No i co? Jedziemy. Widać już, ładnie zaczyna się lakierek świecić, ale dalej są hologramy po cuttingu. Drugi etap zakończony. Dla upewnienia się, jaki jest końcowy efekt, nakładam otłuszczacz w celu właśnie inspekcyjnym. Używam taki, polecam. Słuchajcie, finish zrobiony trzy tysiące menzerną. Maska wygląda w ten sposób. Została otłuszczona. Jeszcze nie do końca mi się podoba, a robię ją chyba już ze dwie ładne godziny. I powiem w ten sposób, że zostało mi pouzupełniać te wszystkie odpryski, a tych odprysków jest multum. No tragedia. Może otworzę tutaj drzwi, żeby lepiej zobrazować. Wygląda to tak.
Time. Once upon a time, and fables long ago, we were dreamers, free and fearless. The world beneath us, we take flight.
I pięćdziesiąteczka zrobiona. Chyba widać różnicę. Ale powiem wam, że naprawdę lakier jest tak zdegradowany, że <laughs> naprawdę jest grubo. Ale takie wyzwania lubię. Są delikatne smugi, bo jest lakier tak od, odtłuszczony. To nie jest pasta. No ale albo grubo, albo wcale.
We found love in separate ways. Heartbreak is a wonderful price to pay. We came so far through our weakness. We found a love, even the stars between us won't bury us. One day we can be together, and this moment could last forever. I say that you and I have found a piece of heaven. So I pray we can be together one day. One day we can be together, and this moment could last forever.
Following the waves of your call. I don't wanna wait, wait to hold, to hold you. Following the waves of your call. I don't wanna wait, wait to To hold you. To hold you. Following the waves of your gold, but I don't wanna wait, wait to hold, to hold you. Following the waves of your gold, but I don't wanna wait, wait to hold, to hold you.
No i projekt B M W zakończony. Blisko dwa tygodnie pracy popołudniami. Oczywiście nie zawsze. No ale mniej więcej tyle czasu mi to zajęło. Trójetapowa korekta lakieru. Powłoka ceramiczna car pro. Dwuletnia. Myślę, że bardzo ładnie wyszedł samochód. Jak na stan lakieru przed. To jest moim zdaniem petarda. No i myślę, że sami powinniście ocenić efekty mojej pracy. Bardzo fajny projekt, wymagający, ale jestem w sumie bardzo zadowolony z efektów mojej pracy. Pozdrawiam, cześć!
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real.